Cześć! Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj mamy dość nietypowy look, ponieważ jestem w białej koszuli. Dlaczego? Dlatego, że chcę Wam wspomnieć, ponieważ ostatnio, tylko odłożę sobie to, żeby nie było tak sztywno, ostatnio jestem wielką fanką, ogromną fanką e, rzeczy firmy Tommy Hilfiger. Dlaczego? Dlatego, że odkryłam, wcześniej tych ubrań, e, powiedzmy, no nie stosowałam, nie używałam, nie nosiłam, więc nie wiedziałam, jak to się wszystko tutaj sprawdza. Natomiast e, mam na sobie koszulę z tym oryginalnym <laughs> znaczkiem. Śmieję się, że oryginalnym, ponieważ mnóstwo osób nosi właśnie rzeczy Tomiego, natomiast mnie dopiero teraz dopadła ta frajda i ta faza na te ubranka. I muszę Wam powiedzieć, że jestem nimi zachwycona. Są to jedne z lepszych e, rzeczy, które naprawdę fajnie się układają, fajnie wyglądają i myślę, że absolutnie nie można tutaj narzekać na jakość, ale ten film jest nie o tym, bo jak widzicie po tytule, więc dlaczego ja to w ogóle mówię? Uuu! Po tytule filmu jest to recenzja, a nie test podkładu z firmy Estee Lauder. I kto to, kto to, kto to? Double Wear Light. Tak, biorę ten podkład, żeby Wam go pokazać. Mam ten podkład w dwóch odcieniach. Dlaczego? Dlatego, że mam odcień mój własny, tak mi się wydaje, że mój, aczkolwiek myślę, że z tego, co widzimy tutaj na kamerze, to ten kolorek naprawdę do mnie pasuje. I mam podkład w kolorze najjaśniejszym, po to, żeby ten mój na przykład zimą sobie po prostu rozjaśniać lub też kiedy malowałabym kogoś, kto ma jaśniejszą karnację, to mogę spokojnie to wymieszać i na pewno będzie to wyglądało bardzo, bardzo dobrze. Bo jak wiemy, podkłady można mieszać, a podkłady tej samej firmy można mieszać podwójnie. To znaczy, że absolutnie nie będzie tutaj widocznych żadnych zmian, żadnego odcinania, żadnego e, przebarwienia, mm, różnicy w składzie, w sensie warstwach tego produktu, nic. Wszystko będzie wyglądało naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jest to najnowsza formuła tego podkładu, ponieważ to jest tak jakby połączenie tego normalnego Estee Lauder, tego tak jakby bardziej powiedzmy e, matującego, trwałego z formułą nawilżającą. Dlatego, że tutaj z tyłu jest nawet napisane, że jest to lekki, matowy podkład nawilżający. Wow! Niesamowite, ponieważ jak na Estee Lauder podkład matujący, nawilżający, wszystko w jednym, utrzymujący się naprawdę długo, bo ja już ten podkład miałam na swojej twarzy, bo gdybym go nie miała, to bym, to bym Wam go oczywiście nie polecała, bo po co polecać Wam coś, co się u mnie nie sprawdza. Ja polecam Tylko i wyłącznie te kosmetyki, te rzeczy, z których ja jestem bardzo zadowolona i to się absolutnie nigdy u mnie nie zmieni, bo nie chcę mieć tutaj ściemy na tym kanale, tylko chcę mieć takie produkty i takie filmy, które Wam z serducha polecam, a nie tylko dlatego, żeby polecać jakąś firmę. Więc jak coś jest niedobre i z czegoś jestem niezadowolona, to szczerze o tym mówię i to, tak jak widzicie na moim kanale po innych filmach, to po prostu widać, bo nieraz coś krytykuję i nieraz mówiłam, że coś jest mm, nie do końca albo mm, takie sobie, jeszcze zobaczymy. Ale tutaj z tego podkładu jak najbardziej jestem bardzo zadowolona, pięknie wygląda na mojej skórze. Jedyne, do czego mogę się przyczepić, to do tego, że ma krycie lekkie, ale na samym początku pierwsze słowo, jakie jest tutaj napisane, lekki, matowy podkład, czyli nie matowy, mocno kryjący, który tworzy po prostu ciacho jedno wielkie na twarzy, tylko lekki podkład, który będzie wyglądał fajnie, który nie będzie się ciastkował i nie będzie tworzył tak zwanej machy, więc połączenie wszystkich tych aspektów e, jak najbardziej na tak. I dalej jedziemy. Odporny na ścieranie. Czy jest odporny na ścieranie? Szczerze, tak jak każdy podkład, powiedzmy bardziej trwały, jest bardziej odporny na ścieranie, ale to nie jest tak, że my położymy się do łóżka, będziemy leżały na poduszce, będziemy przecierać twarzą o tę poduszkę i to nam się absolutnie nic nie zetrze. To tak nie działa i tak nie działa żaden podkład, nawet nie wiadomo jak bardzo kryjący, ponieważ jeżeli podkład jest im bardziej kryjący, im bardziej matowy, im bardziej tworzący ciacho, tym bardziej widać go na twarzy, więc on będzie się ścierał, ale jest go tak dużo, tworzy tak grubą warstwę, że pomimo ścierania się, to nie będzie aż tak widoczne, a jeżeli podkład jest lekki, jest go po prostu mniej na naszej twarzy, to będzie wyglądał inaczej i jego ścieralność będzie zupełnie inna. Natomiast tutaj to wygląda bardzo dobrze, bardzo ładnie, jest mniejsza ścieralność niż normalnego podkładu typu Rimmel czy jakiegokolwiek innego drogeryjnego, ale w dalszym ciągu jest to podkład ścieralny, ale nie aż tak. Jest dość trwały, jestem bardzo zadowolona, mogłabym być pomalowana nim nawet na własnym ślubie. A o czym to świadczy? O tym, że chyba mam do niego dość duże zaufanie. I wyjmujemy to z opakowania. Opakowanie wygląda w ten sposób. Jest to pojemność trzydzieści mililitrów. Bardzo ładne, klasyczne. E, powiedziałabym luksusowe opakowanie, ale od tego luksusu odjęłabym mu niestety one charakteryzują się tym tandetnym tutaj plastikiem. Mnie się to nie podoba, ponieważ jak ten produkt stoi na półce i powiedzmy, że stoi na półce ładnej, szklanej, gdzie jest dużo bieli, czy on będzie Prezentował się naprawdę ekskluzywnie. Nie szklane opakowania prezentują się ekskluzywnie, natomiast te plastikowe już nie. Ale dzięki temu, <laughs> że jest właśnie tak tandetne, jest lekkie, że możemy włożyć je do torebki i to nie będzie nam zajmowało ani bardzo dużo miejsca, bo jest małe i poręczne, płaskie przede wszystkim, więc zmieści się nawet w najmniejszą kieszonkę, ale jest też lekkie, więc ta torebka nie będzie ciężka, nie będzie obciążona, a uszy nie będą nam się urywały, bo często jest tak, właśnie kobiety mają ten problem, że uszy w torebkach się po prostu nadrywają od noszenia zbyt ciężkich rzeczy. I u mnie to sprawdziło się tak, że nieważne, czy torebka jest droższa, czy tańsza, w każdej uszy się po prostu urywają, nadrywają i zarywają przez noszenie ciężkich rzeczy, a to jest bardzo lekkie, więc nic się takiego nie stanie. W jakich ja mam, e, w jakich kolorach? Powiedziałam już, że mam w swoim kolorze i mam w kolorze e, najjaśniejszym. Ale jaki to jest ten mój kolor? To jest dwa N jeden. Więc jeżeli ktoś ma mniej więcej taką karnację i taki kolor skóry jak ja, to spokojnie może zaryzykować, może go kupić. Tu się naprawdę absolutnie nic nie odcina. Zresztą, no widzicie to, prawda? No przecież ja nie muszę tutaj e, Was okłamywać i nie będę mówiła, że mam na twarzy Rimmel, e, a mam Estee Lauder. No mam ten podkład na twarzy, więc wygląda tak. E, Desert Beige, to dwa N jeden. Przepiękny kolor, zapach jest cudowny, bardzo przyjemna konsystencja, nie zastyga zbyt szybko, możemy nim pracować, a co najważniejsze, właśnie ta lekka formuła. Mogłyby się co niektóre dziewczyny wystraszyć, nie? Ale nie! To można budować, możemy <laughs> nałożyć, myślę, że spokojnie trzy cztery warstwy, to już jest naprawdę hardcore, ale jeżeli ktoś miałby taką potrzebę nałożenia czterech warstw, to spokojnie może to zrobić i jakość będzie dalej taka sama. To jest po prostu budowanie naszego krycia i budowanie tego produktu na naszej twarzy, gdzie w przypadkach niektórych innych produktów, kiedy budujemy coś, budujemy to, ale tworzy się ciacho, a tutaj możemy budować, budować i budować i dalej to wygląda bardzo, bardzo ładnie, bo przyznam się Wam, ale ja ten podkład dzisiaj też zbudowałam na swojej twarzy. To nie jest jedna warstwa, tylko to są dwie, ale cienkie warstwy. No i co sądzicie, jak to wygląda? No moim zdaniem całkiem nieźle. Więc reasumując, bo dużo gadania, a chyba mało szczegółów. Jeżeli będziecie mieć jeszcze jakieś pytania odnośnie tego produktu, to oczywiście napiszcie mi to na dole. A ja Wam teraz podsumuję tak w kilku dosłownie zdaniach, do czego się nadaje ten podkład, dla kogo i Ujednolicę po prostu całą tą moją gadaninę i ten zachwyt tym produktem. Więc ten produkt sprawdzi się dla cery suchej, bo jest nawilżający, dla cery tłustej, bo jest matowy, dla cery mieszanej jak najbardziej. Także do wszystkich rodzajów cer ten podkład sprawdzi się fajnie, bo kiedy ja na twarzy miałam suche miejsca, sprawdził się bardzo dobrze, nie podkreślał suchych skórek. Kiedy ja mam cerę tłustą, on nie wybłyszcza mnie, tylko wręcz matowi w tych miejscach. Po kilkunastu godzinach wiadomo, że gdzieś tam ten błysk wychodzi, ale generalnie to nie jest tak, że on go podkreśla. Dalej jedziemy. Jest lekką formułą, którą można budować, co dla Was, tak jak i dla mnie, na pewno jest bardzo, bardzo ważne. Dalej, ten podkład dogaduje się praktycznie z każdym innym kosmetykiem. Nie musimy mieć pudru Estee Lauder, bazy Estee Lauder, bo to się będzie ważyło. Możemy mieć tylko podkład Estee Lauder, możemy mieć bazę z Maca, puder z Benefitu, puder z Too Faced, puder z Rimmela, z Astora, z Maybelline, z jakiejkolwiek innej firmy. Ja mam dzisiaj z Maca. Mam bazę, puder z Maca, podkład z Estee Lauder. Dalej jedziemy. Możemy nakładać różnorakie bronzery, różnorakie róże, rozświetlacze. Wszystko to na tym produkcie wygląda naprawdę fajnie. On nie zbiera się w załamaniach, co jest istotne, bardzo ważne dla kobiet, powiedzmy bardziej dojrzałych, żeby tutaj <laughs> oczywiście nikogo nie urazić wiekiem, bo sprawdzi się na każdej skórze, w każdym wieku i będziemy wyglądać w nim naprawdę ładnie. Co ważniejsze, pięknie się fotografuje. Ten podkład możemy nałożyć nawet na sesję zdjęciową i będziemy wyglądać bardzo ładnie, co dla panien młodych jest istotne, bo one oprócz tego, że w kościele mają wyglądać, czy też w urzędzie, bo to niekoniecznie kościelny ślub, wyglądać lekko, tak przejrzyście, nieobciążone tym podkładem, a na sesjach zdjęciowych muszą wyglądać pięknie, musi być wszystko zakryte, muszą być wszystkie niedoskonałości pochowane. To właśnie dzięki temu produktowi tak się stanie, bo tak się dzieje u mnie, kiedy ja robię sobie zdjęcia i kiedy jestem właśnie w tym produkcie. I tak jak powiedziałam, piszcie w komentarzach na dole, jeżeli coś jeszcze Was będzie interesowało. Ja już swoją gadaninę kończę. Ja, tak jak widzicie, jestem naprawdę zadowolona z tego produktu. Serdecznie Wam go, Wam go polecam. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, zapraszam też na mojego Instagrama. Myślę, że tam zobaczycie dużo, dużo więcej, co dzieje się u mnie, co dzieje się na co dzień, także serdecznie, serdecznie Was zapraszam. Tam naprawdę staram się bardzo, bardzo dużo nagrywać i wierzcie mi, że obserwując mnie na Instagramie dowiecie się naprawdę więcej z mojego prywatnego życia niż tutaj na filmach, bo to są Typowo filmy właśnie albo kosmetyczne, albo lifestyle'owe, albo vlogi z wyjazdów, więc zapraszam na Instagrama do subskrybowania, tak jak już mówiłam, zapraszam też do innych moich filmów, ja Wam podlinkuję tutaj na pewno jakiś film na górze, więc serdecznie Was zapraszam, żebyście sobie zobaczyły, ewentualnie zobaczyli. A za dzisiejszy dzień Wam serdecznie dziękuję, pozdrawiam Was, trzymajcie się i do następnego, pa pa!